Siemano, siemano, dzisiaj wam powiem, jak zrobić hasło w Windowsie 10. Wchodzimy musi być 10 tysięcy łapek. Wchodzimy sobie w Chrome. Albo nie w Chrome, nie, nie. Wchodzimy sobie o tutaj. O tu, u innego komputeru to wyszukaj, to klikamy sobie.
Janek, ale tego nie widać.
O, klikamy o sobie o to. To takie, to może być u niektórych osób inaczej. Możecie tego nie widzieć, ale coś w tym stylu. No i wpisujemy sobie, albo nie, tu, tutaj i wpisujemy panel. Panel sterowania. Klikamy zmień typ konta. Oto, zmień typ konta. Zmień typ konta. Potem klikamy sobie tutaj nowe hasło. Tu będzie zmień hasło. Zmień hasło, klikamy. I tu mamy coś takiego jak bieżące hasło. Czyli tutaj wpiszemy hasło, które już mieliśmy. Jeśli tego nie macie, to wpisujecie tu. Ja wpiszę GG, ale tym się nie interesujcie. Tu jest GG. No i tutaj wpisujecie sobie różne hasło. Mariusz, nie wiem, Janek. U niektórych osób może nie być tego, bo nigdy nie zakładały hasła, wiecie?
To ja nie mam hasła.
No, to u Krystiana tego nie będzie, ale to jest na Windowsie 10. Fajerwerki tam puszczają. Widać?
Gaś światło, gaś światło!
Widać? Gasimy. Gaś no!
Ja nie umiem, chłopie, tego gówna gasić.
Widzieliście O, jest są. O, jaki ładny fajerwerki. Dobra, Sylwester jest dzisiaj. No i jak już to mamy, wpisujemy to sobie różne hasła. Potem dajemy zmień te hasło, czyli wpiszę sobie S I M siema. O. Musimy też sprawdzić, no czy jeśli już, czy jest mała litera, czy duża, jaką tam chcecie. No i wpisujecie sobie tu różne hasło, dajecie potem tutaj, jest takie na niebiesko, zmień hasło i macie i nowe hasło. Nikt wam się nie włamie. Pa!